Norweskie świadczenia dla osób schorowanych czy po wypadkach są daleko bardziej atrakcyjne niż polskie zasiłki i renty. Ale z norweskiej perspektywy to nie są żadne cuda pozwalające żyć w luksusach. Po prostu pomoc państwa dla tych, którzy nie wrócą na rynek pracy. Tymczasem Nav często myli takie osoby z bezrobotnymi wymagającymi aktywizacji. Istnieją niezależne raporty wskazujące na błędy Nav. Znajdują się tam naprawdę ponure dane, na przykład mówiące o zwiększonym ryzyku samobójstw w grupie rencistów i osób na A A P. Nav beklager i zapewnia, że instytucja dokłada starań, by zrozumieć swoich klientów. Szczerze, niewiele na to wskazuje. Bywa, że problemem jest pojedynczy urzędnik, a bywa, że dokumenty do sprawy krążą bez sensu i wciąż od nowa trzeba tłumaczyć, o co chodzi. Zajmowaliśmy się sprawami, w których z dokumentacji medycznej jasno wynikało, że dany klient nie ma szans nie tylko na powrót do pracy, ale nawet na samodzielną egzystencję. Wiecie, że przy nas Veileder osoby z porażeniem czterokończynowym domagał się deklaracji, jaką pracę ta osoba podejmie? Pomógł ostry ton i wymachiwanie paragrafami. Ale to nie tak powinno wyglądać. Czy system się zmieni? Są na to środki i są obietnice, ale nie łudźmy się, że zmiany nastąpią szybko. Co więc pozostaje? Cierpliwość, upór, konsekwencja i tego nam akurat nie brakuje.